Jakie jest pierwsze prawo, które zostało dane Izraelitom w Księdze Powtórzonego Prawa? Miłuj Boga. O której porze Jezus modlił się w odosobnionym miejscu według Ewangelii Marka? W bardzo wczesny poranek. Do kogo Jezus powiedział: Ty jesteś Piotr, a na tej opocze zbuduję mój Kościół? Piotr. Jaki dzień przypadał, gdy Jezus umarł, według żydowskiego święta Paschy? Dzień przygotowania. Jak nazywał się chleb, który kapłan dał Dawidowi, kiedy uciekał przed Saulem? Chleb pokładny. Jak długo Jezus ukazywał się uczniom po zmartwychwstaniu przed wniebowstąpieniem? czterdzieści dni. Kiedy Dawid przekazywał swoje ostatnie instrukcje Salomonowi, komu polecił okazać dobroć? Synom Barzilaja. Co Jezus zjadł, gdy ukazał się uczniom po zmartwychwstaniu? Pieczona ryba i chleb. Ile dużych tarcz Salomon wykonał ze złota? Dwieście. Za jakie bóstwa tłum uznał Barnabę i Pawła po ujrzeniu cudu w Listrze? Zeus i Hermes. Co było pierwszym elementem zbroi Bożej, o której mówi Paweł w liście do Efezjan? Pas prawdy. Kogo owce pasł Mojżesz na pustyni Midien? Córki Jetro. Do czego Jezus porównał Królestwo Niebieskie, mówiąc o skarbie ukrytym w polu? Do skarbu. Ile naczyń wody wylał Eliasz na ołtarz podczas konfrontacji z prorokami Baala na górze Karmel? Dwanaście naczyń. Jaką relację Bóg zapowiedział zawrzeć z synem Dawida? Będę jego ojcem, a on będzie moim synem. Jak nazywała się góra, na którą zwykł udać się Jezus modlić się?
Góra Oliwna. Jakie nowe imię otrzymał Jakub po zmaganiach? Izrael. Co według listu do Filipian wierni powinni robić zamiast się martwić? Modlić się. Co było napisane na tabliczce krzyża Jezusa? Jezus z Nazaretu, król Żydów. Kto został wrzucony do jaskini lwów, ale nie poniósł szkody dzięki ochronie Boga? Daniel. Kim były dwie kobiety, które przyszły do grobu Jezusa w dzień po sabacie? Maria Magdalena i druga Maria. Ile lat miała córka przełożonego synagogi Dżera? Dwanaście lat. Kto z potomków Seta jest zapisany, że wzywał imienia Boga? Enosz. Dlaczego ludzie spuścili paralityka przez dach? Ponieważ z powodu tłumu nie mogli się do Jezusa dostać. Kto był nauczycielem Elizeusza? Eliasz. Czego Sanedryn zabronił apostołom mówić i nauczać? Imienia Jezus. Gdzie ukrywał się Dawid, gdy napisał psalm zawierający słowa: Będę błogosławił Pana o każdej porze? Gat. Co stało się ze świniami, do których weszły złe duchy? Utonęły w morzu. Jak miał na imię Piotr przed spotkaniem Jezusa? Szymon. Co zostało powierzone sługom według ich zdolności w przypowieści o talentach? Talenty. Jaką metodą Dawid rozkazał zabić Uriasza, męża Batszeby, po tym, jak ją sobie przywłaszczył? Umieszczenie go na froncie bitwy. Kto jako pierwszy odwiedził Jezusa po jego narodzinach? Pasterze. Dlaczego Abraham oświadczył, że Sara jest jego siostrą?
Aby zachować swoje życie. Dlaczego anioł ponownie kazał Eliaszowi jeść, gdy ten leżał zniechęcony pod jałowcem? Aby nie ustał w drodze. W jakim mieście urodził się Jezus? Betlejem. Co było ostatnią rzeczą, jaką król Sedekiasz zobaczył przed oślepieniem przez Babilończyków? Egzekucja jego synów. Komu Eliasz przepowiedział suszę z powodu jego bałwochwalstwa? Achabowi. Dlaczego studenci krzyczeli „śmierć w garnku” podczas jedzenia przygotowanej potrawy w Gilgal? Bo była zatruta. Jak nazywał się ojciec Samuela? Elkana. Gdzie kapłan Jehoiada ukrył Joasza? Świątynia. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.